Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku chciałbym Wam zaprezentować najnowszą kolekcję z Bayernem Monachium. W Niemczech wyszła właśnie seria. Mamy tutaj saszetki, wziąłem 10 sztuk. W środku jest pewna nowość, bo zawsze były naklejki, a tym razem są również karty do zebrania. Zaczniemy może od prezentacji albumu. Mamy tutaj na samej górze logo FC Bayern München, zawodnicy, nawet trzech bramkarzy mamy tutaj, oficjele sticker und Cards Collection. Tak to wygląda w środku. Jest nawet układanka, puzzle ze stadionem 3D. No i zaraz na pierwszej stronie mamy maskotkę. Miejsca Bayernu w każdym sezonie. 6 naklejek do przyklejenia. 7, bo tutaj jeszcze siódma. Tutaj jest pierwsza, zapomniałem Wam powiedzieć o niej. No i teraz lecimy dalej. Trener Niko Kovac. Później mamy bramkarzy Süle i Hummels. No i tutaj mamy właśnie wkładkę na karty. To jest jedna taka wkładka, bo dalej będzie kolejna. Kogo mamy tutaj dalej? Martinez, Rafinha, Alaba, Boateng, Kimmich, Goretzka, Thiago, Franck Ribery, Arjen Robben, James Rodriguez, Serge Gnabry, Corentin Tolisso, Renato Sanches, Kingsley Coman, Robert Lewandowski. Tutaj jest druga część na karty. Sandro Wagner, Thomas Müller. No i tutaj później mamy stadion Allianz Arena. Są też gadżety Bayernu.
Checklista z kartami. Piszę tutaj, że 36 w sumie. Zobaczymy, jak to będzie w sumie wyglądać. Tak więc zaczynamy, moi kochani. Starczy tego gadania. Otwieramy saszetki i już będziemy wszystko wiedzieć o najnowszej kolekcji z Bayernem Monachium. Może zaczniemy od kart. Pierwsza karta Sandro Wagner. Numer karty znajduje się tutaj na dole, 23. Tak wygląda tył karty. Teraz naklejki. Mamy tutaj Boatenga, maskotka, jakaś jedna część zawodnika i Alaba, czyli 4 naklejki w środku. Może naklejki będziemy odkładać na bok. Miejsce zrobimy na karty. Powiem Wam, że bardzo ciekawie to zrobili, że i karty dołożyli do albumu. Christian Früchtl, numer 3. Może zrobimy tak, lepiej to będzie się prezentować. No i teraz naklejki. Coman, tutaj Gnabry, Renato Sanches i Tolisso. Thiago, numer 13. A z naklejek Neuer, Alaba, chyba powtóreczka, część stadionu, trener Niko Kovac. Mamy maskotkę Berni, jest to numer 14. No i teraz naklejki. Tutaj jakaś cieszynka, trzech zawodników, Gorecka, a tutaj Wagner.
Trener Niko Kovac, numer 25. Gnabry, Süle, Javi Martinez, Leon Goretzka. No, jesteśmy w połowie. Tutaj mamy jedną część z zawodnikami. Mamy tutaj Roberta Lewandowskiego również na karcie 27, czyli druga część brakuje. Hummels, Goretzka, Süle. No i powtóreczka, ta sama karta. Szkoda, że nie druga strona, wtedy mielibyśmy cały obrazek. No to odwrócimy to teraz w tą stronę. Hummels, Goretzka i Lewandowski, Wagner, Ribery i jakaś złota naklejka Thomas Miller. Czyli nawet złote naklejki są. To może tutaj położymy. Manuel Neuer, numer 1. Ribery, Stadion, Wagner i tutaj mamy również stadion z logiem, krzesełka złożone. Kolejna saszetka. Joshua Kimmich, jedenastka, Alaba, Rafinha, tutaj trening zawodników i mamy kolejną złotą naklejkę, tym razem Bernie, maskotka. No i ostatnia saszetka dzisiaj. Znowu widzę jakąś złotą, patrzcie, kto wpada. Robert Lewandowski, pięknie.
Złota naklejka z Robertem. Tutaj jest powtórka Wagnera. To również już trafiłem. Tutaj mamy część z zawodnikami naklejki i jakiś zawodnik, połówka w sumie. Tak więc, moi kochani, tak wygląda najnowsza kolekcja Bayernu Monachium. Dodatkowo dołożyli jeszcze karty. Piszcie w komentarzach, co myślicie o kartach, o naklejkach. Tak to się prezentuje. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.